Wydarzenia z ostatnich tygodni i miesięcy sparaliżowały branżę muzyki elektronicznej. Kluby nie grają, a festiwale stoją pod znakiem zapytania. Ale czemu by sobie nie osłodzić tego życia? Wyszedłem z takiego założenia i zaprosiłem czołowych polskich producentów do Drop Challenge. Ja nazywam się Patryk Wojtanowicz i w ciągu najbliższych tygodni pokażę Wam, jak polscy artyści robią rzeczy siedząc w domu. Zaczynamy! Przez najbliższych kilka tygodni właśnie na tym kanale YouTube'owym będziecie mogli zobaczyć zarówno czołowe postaci polskiej sceny, jak i tych, którzy dopiero budują swoją markę i zasługują na więcej uwagi. W tym odcinku wystąpią Skytech, jeden z najchętniej odsłuchiwanych polskich artystów na świecie, wydający obecnie w labelu Cyberpunk. I Got You, jedna z czołowych postaci polskiej sceny klubowej, właściciel wytwórni Freak Nation. A także Madkid wydaje w labelach takich jak Czeluść i S B M Label, w maju napisze maturę. Skład dzisiejszego odcinka już poznaliśmy, teraz czas poznać sample. Będzie to odkurzacz z Teletubisiów. Ten właśnie sample każdy z uczestników tego odcinka otrzymał w środowy poranek i jeszcze tego samego dnia otrzymałem gotowe dropy. Ale zanim je posłuchamy, czas sprawdzić, jak one powstały. Każdy z producentów już za chwilę wyjaśni Wam pokrótce, jak powstał dany drop i jak dużo w tym dropie jest tego sampla. Zaczynamy!
Pierwszą rzeczą, którą wykręciłem z pana odkurzacza, to jest clap. To jest nasz clap, który ja sobie zrobię unique. Zrobimy go tak, jak był. Wyciąłem oczywiście to z głównego sampla. Brzmi to tak. Po dużym post-processingu, no, brzmi to już trochę lepiej. Uzyskałem coś takiego. I to naprawdę wykorzystując stokowe praktycznie w większości wtyczki, chain do clapa wygląda tak, że uciąłem sobie dół, potem dałem trochę fast dista, potem wyciąłem częstotliwości, które mnie trochę bolały, potem dałem reverb, żeby był troszkę dłuższy ten clap, no i później to już w build-upie używałem delaya i reverba kolejnego. To jest shaker, który bez efektów brzmi w ten sposób. Po żmudnej, żmudnym procesie korekcji, który polegał na naprawdę, <laughs> no jak widzicie, no przecież to jest okropne, jeszcze jakieś O T T, limiter, dalej kolejne, kolejne, żeby trochę obniżyć dół i tutaj taka najgorsza częstotliwość, która pod sam koniec e, zaczęła boleć mnie w uszy. No i oczywiście trochę reverb i kickstart, dlatego żeby mi się ładnie zgrywało z całym miksem. Mamy główny dźwięk, który też jest zrobiony z odkurzacza. Normalnie ten dźwięk brzmi w ten sposób.
No, po, po obróbce, która polegała na, na zrobieniu z tego plaka, który ostatecznie brzmi tak. No, powiem wam, że to było, było ciężkie zadanie. Kolejna rzecz to layer, który zrobiłem wykorzystując też Harmor i, i prawie taki sam chain, tylko przerzuciłem sobie tutaj, jak widzicie, bardziej na square niż na saw, więc i, i zmieniłem też miejsce, od którego zaczyna się dźwięk i ostatecznie ten layer brzmi tak. Początek, który zrobiłem wykorzystując e, też dźwięk odkurzacza. Ten taki arpik, co sobie idzie w dół, też jest zrobiony właśnie z odkurzacza, właśnie z main leadem. E, odkurzacz też w tle robi atmosferę. <laughs> Jest to strasznie, strasznie dziwne to jest, powiem wam. <laughs> Dalej mamy mm, z odkurzacza już chyba nic. Jedyne co to w drugim parcie, drugiej części dropa, dropu, e, nasza główna melodia robi coś takiego, żeby ładnie wypełnić lukę, która powstaje. E, I co? I to chyba tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, chłopaki, Adam i Mateusz, że drop was zmiecie po prostu, no o to chodzi, nie? Jest drop challenge.
Uwaga! Cześć, słuchaweczki najpierw, przygotowanko. Zobaczmy, co stworzył.
Lwi pazur na początek.
Taka czeluść fest. Nie jestem zdziwiony. <laughs>
Co tam się dzieje z tyłu?
Jeszcze to słońce, matko. Szanuję za podejście. Jest.
Nice.
Jest dobrze.
Wiem, że jest kwarantanna, ale chyba idziemy do klubu zaraz.
Co? Szybkie pytanie, co do kurwy?
Damn!
Nie wierzę.
Ja chcę to wydać! <laughs>
Nie.
Tak, tak, wchodzę w disco.
<laughs> Ostatnim zniszczyłeś! Nie! Masakra, ej! Ja mam czachę dymiącą teraz w tym momencie, nie?
To jest za dużo, Piotrek, coś ty odjebał, typie. To ja, ja w to nie wierzę.
Jakbym usłyszał to w klubie, to bym leciał. Nie, no masakra. Łe! No zniszczyłeś mi banie, człowieku. <laughs>
No wam powiem. Niezłe wiksy. Nice.
Szanuję, nie wiem, co powiedzieć. Pierwszy odcinek już yy, mamy faworyta. To jest niesamowite. To jest niesamowite.
Dobra, idę dalej, idę do Skytecha.
Oto mój projekt. Posłuchajmy samego sampla. Zacząłem budować track od e, krótkiego breakdownu, czy też build-upu. Pierwszy synth, który powstał, brzmi mniej więcej tak. Powstał on oczywiście z naszego sampla, wykorzystałem tą własność sampli, że kiedy loopujemy je w bardzo krótkim przedziale czasowym, dostają one e, wrażenia tonalności. Podobny manewr zrobiła Swedish House Mafia w One. W bardzo podobny sposób powstał bass. Żeby zbudować delikatnie hype, oczywiście potrzebujemy snare'u. Snare powstał również z naszego sampla. Użyłem jeszcze do tego frequency shifter oraz e, bit crusher i jakieś tam dodatkowe E Q. W build-upie mamy też krótką zajawkę oryginalnego sampla, ale żeby bardziej przebijał się w miksie, dałem na niego delikatny bit crusher. Build-up nie składa się z wielu elementów, ale przecież chodzi tylko o to, żeby skutecznie budować napięcie. Przejdźmy teraz do dropa. W dropie jest oczywiście bardzo dużo różnego rodzaju sampli właśnie z naszego sampla odkurzacza. Używałem różnego rodzaju processingu typu rezonatory, reverby, kompresja, distortion oczywiście. W tej grupie widzicie coś, co jest podpisane Super Saw. Do tego Super Saw użyłem Serum, natomiast nie zastosowałem tutaj żadnych oszustw. Wavetable, który został załadowany, powstał właśnie z naszego sampla. Nie mogło oczywiście zabraknąć motywików w sekcji perkusyjnej. Mamy tutaj vocoder, frequency shifter, erosion i tak dalej, po to, żeby jak najbardziej zbliżyć się brzmieniowo do normalnego hi-hatu. Gwoździem programu jest oczywiście bassline. Bassline oczywiście pochodzi z naszego sampla, natomiast zastosowałem trik z vocoderem i wysłałem na to sygnał z abletonowej wtyczki Tension. Brzmi to mniej więcej tak. Oczywiście jest tutaj jeszcze bardzo dużo różnego rodzaju processingu, delaye i tak dalej. Chodziło mi o to, żeby ten bas miał jak najwięcej w sobie ruchu. Dzięki temu słyszymy manewry takie jak na przykład ten. Albo ten.
Phasery, beat crashery i tak dalej, to wszystko było potrzebne, żeby uzyskać tego rodzaju efekt. Jeżeli chodzi o kick i snare, użyłem gotowych sampli, żeby troszeczkę pójść na skróty, wiadomo, czas jest ograniczony. Użyłem też pojedynczych sampli basu, zwłaszcza jeżeli chodzi tutaj o sub. Natomiast co do zasady, większość rzeczy powstała z naszego sampla. Jestem bardzo ciekaw, co myślicie o tej wersji. Nie jest to coś, co na ogół słyszycie w moich produkcjach, dlatego jestem bardzo podekscytowany, żeby usłyszeć wasze opinie.
Oj, Skytech, ja pamiętam, jak ja się bujałem do Tigera w dwa tysiące piętnastym, mając piętnaście lat, tam napierdzielałem. Zobaczymy, co mi tu przygotowałeś.
Kurde, to nie, ja się boję, masakra. Uwaga, lecimy.
I od razu atmosferka. Lata to wszystko. No jest pan odkurzacz, wchodzi, wchodzi.
Jest ten odkurzacz. Ej, res taka.
No jest, jest moc.
Collab Res in Money.
Cyberpunk.
Chwila przerwy. Powiem wam, że do przesłuchania tego potrzebne są wam dwie rzeczy. Te dwie rzeczy potrzebujecie. Masakra, Matko Bosko. Skytech, czy ty się urodziłeś we Francji i nosisz kominiarkę? <laughs> Co za gość!
Nie, jest sztos. Tego się nie spodziewałem. Autentycznie.
Ale tam pociągnął.
Jest dobrze. Autentycznie.
No, potężnie tam posysa ten odkurzacz.
W tej sytuacji nie pozostaje mi nic innego, jak zrobić to. Panowie, ukłon w waszą stronę. Naprawdę niesamowita robota.
<laughs> Nie, no naprawdę piękny, pięknie, pięknie przeprocesowane to jest naprawdę.
Chciałbym usłyszeć taki singiel. O, może tak powiem.
Patrzcie, jaki fajny challenge, jak można gdzieś tam wyzwolić sobie w, ze swojej bani takie pomysły, jakieś takie nietypowe rzeczy. Naprawdę, chapeau bas. Panowie, w waszą stronę, Madkid Skytech, no zniszczyliście mi bańki, nie? To, co ja zrobiłem, to to jest przy tym... Pff. Jeszcze się troszkę muszę nauczyć. <laughs> Najważniejsze jest to, że dziewięćdziesiąt procent elementów, które są w tym projekcie, zrobiłem własnoręcznie z tego właśnie sampla. Założenie było takie, nie wykorzystywać go bezpośrednio, ale zrobić tak, że będzie on brzmiał w miarę słuchalnie. No, to przechodzimy do projektu. Na samym początku są takie fajne akordziki, pokażę wam przed. Wrzuciłem do samplera ten sample i popatrzcie, jak on brzmiał na początku.
Jak zwykłe to siorbnięcie. Ale to nie jest zwykłe siorbnięcie, bo akurat to siorbnięcie miało fajny charakter, narzuciłem wtyczkę VocoSynth. Ten projekt pozwolił mi na otworzenie głowy i użycie elementów, czy tam wtyczek, których nigdy nie używałem. Rzeczy, zrobić rzeczy, których nigdy nie robiłem. I to jest jedna z tych rzeczy. I posłuchajcie, z tego dźwięku wyszedł taki. Piękne skrzypce z tego odkurzacza, nie? To jest ogólnie do obróbki wokali, ale kilka różnych efektów typu, typu talkbox, vocoder i biovox sprawiły, że brzmi on tak, a nie inaczej. I to jest jeden z elementów, który sprawił, że o, już wiem, że pójdę raczej w tym kierunku. Kolejnym elementem yy, było to samo, tylko że zrobione przez efekt, puszczone przez efekt halftime. Yy, I halftime jest nic, niczym innym jak po prostu spowolnieniem o daną wartość. I to jest efekt, którego używają bądź nadużywają producenci hip-hopowi. Posłuchajcie, przed to brzmiało tak, a po brzmi tak. Kolejnym, równie ważnym elementem był pad. I posłuchajcie, znowu użyłem samplera, znowu samplowałem dźwięk, akurat inny element i zrobiłem taką sekwencję, która się powtarza. Brzmi to nieznośnie, nie? Ale znowu po serii efektów, które nałożyłem, brzmi to tak. Kolejnym, no, według mnie najważniejszym elementem, pokażę go tutaj, bo tutaj mam cały processing zrobiony, jest, możecie mi nie wierzyć, ale kick. Zrobiłem kicka z kliknięcia. I patrzcie teraz tak. Brzmiało to kliknięcie tak. Jest cały czas ten sample tego odkurzacza. Żebyście tutaj nie myśleli, że coś w kulki lecę. Obniżyłem o trzydzieści pięć semitonów, wrzuciłem kilka efektów, brzmi tak. Później, po przerzuceniu go jeszcze do innej grupy, zrobiłem jeszcze kilka efektów i brzmi on finalnie tak. Jak pełnoprawna stopa, nie? Kolejnym elementem, równie ważnym co kick, są snare'y, które zrobiłem. Popatrzcie, najpierw pokażę Wam wszystkie z osobna. Razem. Tak, a teraz efektami wszystkie naraz brzmią, posłuchajcie, jak snare'a, nie? Kick snare. No i to jest kolejny element. Później elementami już takimi finalnymi, które wykraftowałem, są plaki. Posłuchajcie, placzki, które zrobiłem bez efektów najpierw. To jest ta sama zasada samplingu, powtarzająca się sekwencja, która tworzy fajną taką harmonikę i później dodałem efekty i brzmi finalnie tak. Drugim plakiem, znowu drugim takim dźwiękiem, yy, nazwijmy to cymbałkowym, jest takie coś. A gdzie tu cymbałki, nie? To już brzmi naprawdę jak syntezator i to jest syntezator, tylko że to jest syntezator wavetable'owy. I rzuciłem sample, który stworzył sobie na tej podstawie wavetable i to jest wciąż sampling, ale już na bazie syntezatora. I ten dźwięk, no słyszeliście, brzmi tak, a z obróbką.
Dość ciekawie, nie? To jest to. I jeszcze jeden najważniejszy w sumie, no może nie aż najważniejszy, ale równie ważny element to jest noise, którego zrobiłem. I patrzcie, na początku brzmiał tak. Również tego sampla. I po serii efektów, jeszcze pokażę wam bez tego reverba, brzmi tak. Źle, nie? A z efektami? No i całościowo wydaje mi się, że robi tą robotę, nie? Nie chciałem właśnie używać efektów takich, no, których może użyć każdy. Chciałem to zrobić, bo jednak na tym ta zabawa według mnie polegała. Eee, no i jeszcze to jest jedyny ten taki bezpośredni element, którego użyłem z tego odkurzacza, to jest tutaj w build-upie. Go aż tak nie słychać, ale robi pewną atmosferkę. No i ostatnimi elementami, to już nie, które zrobiłem, ale których użyłem tutaj, yy, no to są te. To są bębny. I to bębny oraz bas i sub to są jedyne elementy, które mm, z gotowe, no nazwijmy to gotowe, z zewnętrznych źródeł, z których korzystałem. Reszta są zrobione przeze mnie, z czego jestem strasznie dumny. Może to mówię jeszcze raz, nie jest jakiś banger, ale wydaje mi się, że wyszło całkiem spoko.
I set this place on fire.
Okej, zobaczymy, co przygotowałeś, wujaszku, tutaj. Uwaga, puszczam, klik. Przyjemny początek.
No tak bardzo delikatnie na pewno. Taki future basic.
Fajniusia atmosferka.
Mocno czuć wiosnę.
Bardzo przyjemne.
Jest romantycznie, Adaś chyba się zbierał na randkę, jak robił to demo.
O, ciekawe to było, to zejście.
Znaczy nie wiem, gdzie on tam wrzucił ten, ten odkurzacz. Ja tego nie słyszę. Tu nie ma tego odkurzacza. Jestem ciekaw, muszę sobie sprawdzić materiał.
Jack U Club.
Co za vibik.
Ale jest klimacik.
Fajniusie, bardzo przyjemne, bardzo.
Z jednej strony nie słyszę sampla odkurzacza za dużo, z drugiej strony bardzo dobrze, bo chyba zepsułoby ten magiczny, romantyczny klimat. Adaś, mam nadzieję, że randka się udała.
Autentycznie, taka naprawdę mocna wiosna. Szkoda, że nie można wyjść tak na luzie na zewnątrz teraz. Ale ogólnie rzecz biorąc, ja się zastanawiam, gdzie, gdzie wujaszek dał ten, Um, ten odkurzacz, to muszę sobie przejrzeć ten materiał, który wrzucił, e, w sensie omówienie.
Kurde, ciężko, ciężko mi wyłapać było ten sample, to znaczy, że go bardzo ładnie schowałeś tam.
To jest takie niejednoznaczne, znaczy wiem, że można to wykręcić, ale no, czapki z głów.
No naprawdę, bardzo przyjemny kawałek, bardzo przyjemny. I got you.
No i dobrze, to był pierwszy Drop Challenge. Oczywiście zaraz pewnie ktoś będzie pisał w komentarzach, że zerżnięto od Andrew Huanga. Ja się do tego przyznaję. Link do tego pana znajdziecie w opisie. Naprawdę bardzo fajna seria. W Polsce nikt tego jeszcze nie zrobił, dlatego uznałem, że czemu by czegoś takiego nie zrobić. W następnym odcinku kolejne czołowe postaci polskiej sceny muzyki elektronicznej. W sumie zaplanowanych mam tych odcinków pięć. Przy okazji zapraszam także do zaglądania na naszego Facebooka i Instagrama, a także codziennie na stronę shining beats kropka p l, gdzie wrzucamy dla Was najświeższe wieści ze świata muzyki elektronicznej. Ode mnie to tyle, trzymajcie się w tej kwarantannie. Cześć!